W czasie przeszukania prosiłam funkcjonariuszy, by zweryfikowali wszystkie dowody, jakie posiada stowarzyszenie na przymus szczepień w Wojsku Polskim. Pytałam się, dlaczego są prowadzone działania względem stowarzyszenia, skoro stowarzyszenie jest legalne i właśnie stowarzyszenie złożyło zawiadomienie o prawdopodobnym zamachu na polską armię, bo przecież szczepiono żołnierzy szczepionkami, które nie zostały sprawdzone klinicznie, co spowodowało bardzo wiele zgonów i co w mojej opinii jest faktycznym zamachem. Funkcjonariusze zbyli ten temat i oznajmili mi, że są tutaj przeprowadzić te czynności, które zostały im zlecone. Będąc w kuchni, spojrzałam przez okno i wtedy funkcjonariusz